W dzisiejszym odcinku.
No i został nam wąż. Wąż rzeczny, tu dudu, tu dudu. Jest niebezpieczny, tu dudu, tu dudu. Cześć wszystkim, witam was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec Hardcore A I. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku trzecia misja szlaku Mejkera, Potop Bitewny, tak się nazywa ta misja. Grać będziemy przeciwko szczurowi razy dwa oraz wężowi. Lord gracz na start dostanie dwa tysiące sztuk złota, a lordowie komputera cztery tysiące sztuk złota. Mapka jest fajnie i skrupulatnie wykonana, bardzo dokładnie, z wieloma fajnymi detalami, które wam później pokażę w trakcie rozgrywki. No i jest taka, bym powiedział, ciasnawa, także trzeba będzie w miarę szybko tutaj niestety działać. Nawet bardzo szybko bym powiedział. Pod pierwszymi odcinkami z tej serii daliście Mejkerowi naprawdę dużo miłości, bardzo dużo polubień, bardzo dużo wyświetleń. Ja raz jeszcze dziękuję Mejkerowi za udostępnienie dla mnie tej serii. Raz jeszcze dziękuję wam wszystkim za wkład i słuchajcie, nie ma co już przedłużać. Lecimy dalej w takim razie. Jestem bardzo ciekaw, co będzie nas czekać w tym odcinku. No i słuchajcie, zatrzymajmy grę.
Gra zatrzymana.
Dobra, mamy tutaj jednego szczura, tutaj mamy drugiego szczura, tutaj mamy węża. Moglibyśmy się odgrodzić tutaj murkiem, ale z tego co widzę mamy tutaj przejście. Mamy dostęp do kamienia w tym miejscu. Tutaj też jest kamień, ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie tutaj przejść. Jest trochę żelaza, także spoko. Myślę, że szczury są tutaj w stanie nas atakować katapultami z obu miejsc, także całą gospodarkę bym skupił raczej na tyłach naszej bazy. Tutaj oczywiście jakąś zabudowę obronną bym zrobił. No i to w sumie tyle, co możemy na razie omówić. Mam nadzieję, że słuchajcie, uda nam się w miarę szybko ogarnąć cały ten temat. W miarę szybko rozwinąć, ale to zobaczymy, czas pokaże. Dobra, postawmy sobie to tutaj, postawmy sobie spichlerz gdzieś tutaj.
Popularność spada.
Ok, i teraz tak, od razu na dzień dobry. Farma jedna taka, raz, dwa, trzech łuczarzy.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
I powiedzmy, że raz, dwa, trzech garbarzy. Wieżyczka z balistą, niech będzie, że tutaj postawimy. Ok, wy tam na górę, wy na siedzibę.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba... Czego ci trzeba?
Potrzeba drewna.
Mm, potrzeba drewna znowu. Ach, właśnie, drwale, drwale, drwale. Na szybkości raz, dwa, trzy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dwa, trzy, domki.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trzy, ok. Yy, trzy, piętnaście, dobra, mamy piętnaście. Ok, no już nam atakują tą wieżyczkę. Mordę jeża.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
Szybko.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Niech sobie pobiorę już to. Dobra, skład zapasów zbudujemy sobie tutaj.
Jesteśmy atakowani.
Może bez tego, bo taki krzywy, nieładny. I szybko musimy kamień. Dobra, i teraz... A, zbrojowni postawiliśmy, ale lipa.
Potrzeba drewna.
Drewno, drewno, drewno.
Powiedzmy, że coś takiego. Ok, i teraz jeszcze raz, dwa, trzy, cztery.
Wasza łaskawość?
Cztery tarcze ruchome, raz, dwa, trzy, cztery.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, mamy kuszników dwóch kolejnych, super.
Tarcza przygotowana.
Tarcze.
Potrzebujesz trochę chłopów.
Lećcie panowie i lordzie ty też leć.
Rozedrzemy na miasto. Lord jest atakowany.
Może ci pokażę, jakimś cudem przetrwają.
Czego?
Dobra, przetrwało ich trzech, spoko.
Gotowi do boju, sir.
Kontrol jeden, niszczysz to.
Zrobimy co w naszej mocy.
Tamtej katapulty nie ma, ok. Naprawa. I teraz możemy zrobić sobie jeszcze kamieniołomy. No i dobra, na razie żyjemy. Na razie żyjemy. Możemy postawić sobie tak. Raz, dwa, trzy.
Potrzeba drewna.
No chciałbym jeszcze mieć trochę drewna. O, idzie właśnie drewienko, spoko.
Potrzeba drewna.
Trzeci. Czwarty, ok. Tam drewno jeszcze dojdzie. Spoko. Co możemy sprzedać? Nic nie możemy sprzedać na razie. Niedobrze. Brak złota, mój panie. Ratujemy się lordem. Nie mamy wyjścia.
Twoja popularność spada.
Popularność nam spada. Mamy za małą produkcję żywności. Możemy sprzedać trochę kamienia. Dobra, od tej strony będziemy odgrodzeni. Podoba mi się to. Tutaj jakiś pikinier niesforny tam się przedostał. No ale dobra, żyjemy. Żyjemy. Rozwija się nam zamek, mamy już żarcie, spoko. Kolejnych sześciu kuszników wrzucamy na wieżyczkę oczywiście. Boję się tego pierwszego ataku, jeszcze wąż tak naprawdę nam nie pokazał nic ze swojej strony. Wolałbym, żeby tak na razie zostało nawet. Kolejną postawimy kopalnię kamienia. No i tutaj moglibyśmy jeszcze popróbować. Dobra, starczy nam mieszkańców? No, nie starczyło nam ludzi.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobudujmy trochę domków. Ok, czy możemy jeszcze pogrubić te mury? Możemy pogrubić te mury. No to to zróbmy. Może w ten sposób tutaj, ok.
Twoja popularność rośnie.
Dobra, i teraz słuchajcie, żelazo, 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 jeszcze raz żelazo. Ok, tutaj i tak nie wykombinujemy nic więcej poza tymi dwiema e, kopalniami. Chyba nawet źle tą wybudowałem, bo nie będzie tam dojścia. Ok, teraz będzie dojście. Kolejnych kilku kuszników możemy zrekrutować.
Gotowi do boju, sir.
Wrzucamy ich na wieżyczkę oczywiście. Możemy sprzedać kilka sztuk kusz. Możemy też sprzedać kilka sztuk tych pancerzy. Dobra. No i jakoś tam się musimy utrzymać. Ok, pikinierzy skupili się na murach, bardzo dobrze. Czas najwyższy, słuchajcie, postawić yy, uzdrowicieli. Tylko gdyby tego... O właśnie. Jeden i drugi zaraz tuż obok będzie. Drugi uzdrowiciel.
Czego?
I teraz przydałoby się jeszcze, słuchajcie, zacząć klepać wekiery.
Za mało złota, mój panie.
Tylko że najpierw musimy mieć kasę. Mamy dużo kamienia, sprzedajmy ten kamień. Dobra. Raz i dwa. Dobra, myślę, że można by było garbarza jeszcze dorzucić jednego.
Potrzeba drewna.
Dobrze. I teraz zróbmy coś takiego, że tutaj sobie to zabudujemy przejście, żeby nam tutaj nikt przypadkiem nie przeszedł.
Wiadomo.
No boty nie są aż tak głupie w tej części.
Balistra ustawiona na pozycji.
Wszyscy atakują nas naraz, niestety.
Wiadomość
Moja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać.
Nie wiem, co on tam nam rozwalił. Strasznie dużo tych pałkarzy.
Koniec z podatkami.
No dobra, słuchajcie, jakimś cudem odparliśmy te ataki. Znaczy, no jeszcze nie do końca, ale już jesteśmy bardzo blisko tego, żeby to zrobić.
Świat dorosły ocalał.
Spoko, daliśmy radę.
My są pałkarze.
Lordzie, weź tam tego pikiniera się pozbądź. Tutaj wypadałoby postawić jednak bramę. No ta katapulta to trochę zasięg ma taki, powiedziałbym,
Cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
olbrzymi. Kapkę za duży.
Lista ustawiona na pozycji.
Brak złota, ale to nie problem.
Wasza łaskawość?
Coś się zastanawiam, dlaczego tak długo to żelazo nie dochodzi do naszego składu. A ono się zbagowało w jakiś dziwny sposób. No nic.
Tarcza przygotowana.
Dobry, wasza wysokość.
Hmm. Z jakiegoś powodu, słuchajcie, zbagowali mi się pracownicy.
Brak miejsca w składzie zapasów, mój panie.
Brak miejsca w składzie zapasów. Co wy gadacie? Może gdybym zrobił tak? Nie, nic to nie dało. Może gdybym tą farmę przeniósł? Tak, farma nam zbagowała skład zapasów. Ale jaja. O, w mordę. No nic, trudno. Ważne, że ruszyła produkcja znowu. Dobra, sprzedajmy częściowo to. Dokupmy kilka tych kusz, potrzebujemy ich.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, tutaj te mury można by było ogarnąć. No i słuchajcie, atak jest odpierany jak na razie. Dajemy sobie radę. Myślę, że to, co mamy już w tej chwili, stanowi całkiem solidną obronę, także nie powinno być problemów z obroną naszego zamku. Przynajmniej na chwilę obecną. Mamy już wystarczająco dużo kuszników. Prawie sześćdziesięciu to już jest świat i ludzie, bym powiedział. Myślę, że możemy zacząć myśleć o ofensywie, tylko ja bym jeszcze trochę naszą gospodarkę mimo wszystko rozwinął. Chociażbym spróbował przejąć te złoża żelaza. Okej, zróbmy tak, tak i tak. I tutaj możemy wrzucić jeszcze
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
jedną kopalnię. Dobra, za mało pracowników mam. No to dobudujmy kilka domków.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tu się nam piękny las rozrósł. Raz, dwa, trzy, cztery. A te chatki drwala możemy wyburzyć tutaj. Widzę, że jedna chatka ok. Tutaj gdzieś drwala nie ma.
Albo był tam. No dobra. To postawmy tutaj jeszcze dwie chatki drwala. No i genialnie. Pięciu kuszników wrzućmy tutaj na bramę, bo tutaj jacyś asasyni mogą do nas przyjść.
Gotowi do boju, sir.
No i zbieramy dziewięciu pałkarzy kolejnych już na siedzibę. Myślę, że możemy też tak zrobić jak w poprzedniej misji. Trójeczkę ustawić może gdzieś tutaj pod zamczyskiem, czwórkę też gdzieś tutaj obok, żeby się tam wszyscy ładnie zbierali tak jak trzeba.
Potrzeba nam broni, ser.
No i mamy za mało pancerzy skórzanych, także zbudujmy sobie jeszcze jedną garbarnię i ja bym tutaj przerobił jednak to w ten sposób.
Oto ja, mocarny Deptus, twoje przeznaczenie.
Sprzedajmy trochę kamienia.
Wkrótce zatriumfuję.
Rozwalić tą katapultę, super. Nawet nie zdążyła oddać zbyt, zbyt wielu strzałów, także jesteśmy bezpieczni. Genialnie. Dobudujmy tutaj jeszcze spichlerz, albo nawet dwa.
Nie można tutaj tego zbudować.
Jesteś najznamienitszym
No już jesteśmy najznamienitszym władcą, mamy dużo kasy. Bardzo fajnie.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Mm, za mało mamy farm. Tu wypadałoby postawić farmę. Dobra, weźmy ten znacznik czwórki, postawmy w tym miejscu. Ja bym tutaj farmę postawił jeszcze jedną krów. Dobra, tych kuszników w sumie można było wrzucić tutaj na wieżyczkę. Niech bronią tam jeszcze dodatkowo. Kusze. Mamy nadprodukcję kusz.
Tak jest, szef.
Nadal niedobór pancerzy. Postawmy jeszcze tę garbarnię jedną. Będzie musiało wystarczyć. Co on wykombinował? Chatkę drwala nam zniszczył. A, a to absurdak. Dobra, tutaj postawimy sobie jeszcze jedną. No i słuchajcie, kończymy timelapsa.
Twoje przeznaczenie.
Wszyscy się na nas rzucili i to znacznym, znacznej ilości ponownie.
Wkrótce zatriumfuje nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją
Ale myślę, że damy radę to oczywiście odeprzeć. Ja bym skupił wszystkich strzelców na tej wieży oblężniczej.
Balista, balista ustawiona na pozycji.
Dobra, balisty.
Balista ustawiona na pozycji. Wrogowie postawili.
Dobra. A tam wieża oblężnicza teraz jest. O, w mordę. No ale dobra, rozwalona.
Czek. Już sądzę.
Lordzie, nie!
Mój panie! Wojownicy do ataku!
Co to się tam wydarzyło? Ja nie mam pytań.
Wiadomość od węża.
Okej.
Nadużyłeś mojej cierpliwości. Czas wreszcie z tobą skończyć.
Kuszników potrzebujemy. Myślę, że trochę kusz nawet dokupię w tym celu. Musimy odbudować sobie teraz e, naszą populację, że tak powiem.
Świat do reszty osz...
Dobra, kusznicy. dwudziestu sześciu tutaj na wieżyczkę. Balista.
Wasza łaskawość? My są pałkarze. Czekamy na rozkazy!
sześciu. Myk.
Zajmuję stanowisko na machinowy sprzęt oblężniczy.
trzy, cztery. Dobra.
Żyję, aby ci służyć.
Krzyżowcy tutaj w pogotowiu.
Naprzód!
Pikinierów w sumie możemy wysłać na siedzibę.
Pikinierzy, naprzód!
I lorda też. Już myślę, że będziemy bezpieczni. Powiem wam, że byłem zaskoczony tym atakiem.
Tarcza przygotowana.
Wy macie iść tutaj tak.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Dobra. Jest gitara. No chyba trzeba wykopać fosę normalnie. No i słuchajcie, mamy kolejny atak szczura.
Jeszcze żyjesz? Ale to już długo nie potrwa.
W zasadzie szczurów.
Zostało spory dystans. Pozycja tarczy jest korygowana.
Ale my też zebraliśmy już armię i zaraz będziemy się e, mścić na naszych nieprzyjacielach. Hmm.
Tak, sir.
Czy te balisty są w stanie tą katapultę? Tylko katapulta jak zwykle jest zasłonięta przez... Ojejku, przez to. Dobra, może uda się teraz to rozwalić.
Dobra, katapulta padła. No i spoko.
Na ramię broń!
Wszystko jest zdemolowane. Żadne wieże obrężnicze nam nie podjeżdżają.
Katapulta przygotowana do miotania.
Dobra, zbierzmy pikinierów. Znaczy, tak, pikinierzy kontrol cztery, zbrojni kontrol pięć i pałkarze kontrol sześć. Jak tylko atak się skończy, ruszamy sami do ataku, albo już w sumie teraz możemy się wylać z zamczyska i pójdziemy na żółtego szczura najpierw. Taka armia myślę, że będzie wystarczająca. Gramy oczywiście na twierdzy Krzyżowiec, nie twierdzy Krzyżowiec Extreme. Także te limity jednostek, które tutaj występują, oczywiście mają całkiem spore znaczenie w, w tym, ile tak naprawdę tej armii możemy produkować i musimy się pilnować z tą armią. Tutaj już niestety doszło do, do limitu liczebności. Podejdziemy już katapultami, tarczami oraz kusznikami pod zamek żółtego szczura i zaczniemy czyścić jego mury z obrońców. Wlewamy się na siedzibę żółtego szczura w takim razie. Co prawda powoli to nam idzie, ale myślę, że spokojnie dojdziemy do niego w końcu. No i tak też się stało, żółty szczur padł. Nawet nie straciliśmy zbyt wielu wojsk, także myślę, że można doładować katapulty i iść od razu w tym kierunku.
Katapulta przygotowana.
I zaraz będziemy cisnąć pomarańczowego szczura. Dorzucam jeszcze pięćdziesiąt, pięćdziesięciu kuszników na, do ataku.
Katapulta przygotowana do miotania.
Katapulty. A walcie gdzieś tutaj katapulty.
Przygotować katapultę.
Postaramy się przebić przez te mury od razu.
Przygotować Czego ci katapulta przygotowana do miotania?
I wszyscy ci kusznicy to są kontrol trzy.
Katapulta do boju, sir.
No i dobra, pomarańczowy szczur padł. Bardzo, bardzo fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i został nam wąż. Wąż rzeczny, tu dudu, tu dudu. Jest niebezpieczny, tu dudu, tu dudu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Podbijamy pod zamek czerwonego węża. W sumie to jedynego węża, którego mieliśmy na mapie. No i misja z początku, powiem wam szczerze, była naprawdę trudna. Można powiedzieć, że taki ekstrem, bez mocy ekstremalnych i
Sobie czasem myślę, że chyba...
tych wszystkich dodatkowych spawnerów, które są, występują w grze. No ale jak już się ogarnie sytuację, to na spokojnie można to zrobić.
Pora znikać.
Katapultki doładowane. Walimy teraz w bramę obronną węża. Mógłby tutaj mieć fosę do końca z tą razem e, z mostem zwodzonym, ale no tak też może być.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować mo...
Nie będę narzekać. No i dobra, wysyłamy już pałkarzy, pikinierów i zbrojnych do ataku. Nasze jednostki wdzierają się na jego siedzibę. No i ostatni oponent w tej misji padł.
Osztyj mnie. Ja naprawdę
Bardzo, bardzo fajnie. Nasze zamczysko na koniec wyglądało w ten sposób. Myślę, że elegancko je wybudowałem. Fosą otoczone, otoczone, zwierzyczki poustawiane. Super. Zabiliśmy dwa tysiące sześćset trzydzieści jeden z tego wroga, sami straciliśmy sto dziewięć żołnierzy i zebraliśmy czterdzieści trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem sztuk złota. Bardzo fajny wynik, moi drodzy. Mam nadzieję, że ta seria nadal będzie się wam podobać, nadal będziecie chcieli oglądać z niej odcinki. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec Hardcore A I. Cześć!